I dzień dobry, minęła siedemnasta ze studia Andrzej Micha. Zapraszam na dzisiejsze wydanie Teleexpresu. Lecimy. Nowy rok, nowe problemy. Dlatego zauważyć możemy wzmożone patrole policji. Mają za zadanie pilnować porządku na drogach, ale również nieść pomoc mieszkańcom. Od nowego roku policjanci z komendy w Sławnie oraz Darłowie mają pełne ręce roboty. Policjanci, strażacy oraz ratownicy tylko w noc sylwestrową interweniowali ponad trzydzieści razy. Pożary, bójki oraz kolizje to trzy zdarzenia, z którymi cały czas musiały się mierzyć te służby. Komendant policji w Darłowie zarządził mobilizację patrolów, aby ograniczyć ilość popełnianych wykroczeń. Jak widzimy na obrazku, poskutkowało to tym, że akcja Trzeźwy i Bezpieczny Nowy Rok trwa w najlepsze. Mieszkańcy w końcu mogą czuć się bezpiecznie. Nieodpowiedzialni ludzie robią nieodpowiedzialne rzeczy. Tak skomentował ilość wyjazdów alarmowych jeden z ratowników medycznych. Mieliśmy przyjemność wysłuchania pana Adama Mazura, wieloletniego ratownika medycznego, który w sylwestrową noc pełni dwudziestoczterogodzinny dyżur. Powiem panu tak, ilość zgłoszeń była zatrważająca. Wiele tych zgłoszeń napłynęło po północy, podczas puszczania fajerwerek. Duża ilość zgłoszeń to było uszkodzenie ciała spowodowane nieodpowiednim odpalaniem fajerwerek lub petard. Na drugim miejscu były pożary wraz z Państwową Strażą Pożarną w Darłowie. Mieliśmy dużo roboty. Ledwo staliśmy na nogach ze zmęczenia. Na szczęście każdy, kto potrzebował pomocy, otrzymał ją. Także ja to mawiam, nieodpowiedzialni ludzie robią nieodpowiedzialne rzeczy. I tak to oto wygląda nasza służba. A czy były jakieś fałszywe alarmy? Tak, oczywiście. Ludzie, którzy byli mocno pijani, często mylili fajerwerki z pożarem i wzywali nas na pomoc. A na miejscu okazywało się, że to ląd od fajerwerki się odpalał. Niestety taka mentalność, nic z tym nie zrobimy. Dobrze, dziękuję bardzo, panie Adamie. Proszę bardzo. Tak opisał noc sylwestrową dla Teleexpresu wieloletni ratownik medyczny Adam Mazur. Mieszkańcy pozytywnie reagują na pomysł modernizacji kościoła w Starym Jarosławie. Po ponad dwudziestu pięciu latach ksiądz Mariusz w końcu doczekał się zaakceptowania projektu modernizacji zabytkowego kościoła w Starym Jarosławie. Przypomnijmy, że kościół stoi tam od tysiąc dziewięćset czternastego roku, przeżył wojnę oraz P R L. Mieszkańcy domagali się modernizacji wspomnianego kościoła ze względu, że obecnie ledwo nadaje się do użytku, a chętnych na modlitwę jest dużo. Zapytaliśmy o opinię księdza Mariusza, który zarządza tą parafią.
Proszę pana, bardzo cieszymy się na informację, że nasz kościół zostanie zmodernizowany. Historia tego miejsca sięga długich lat. Kroniki, które tutaj są, pamiętają Chrystusa. Codziennie zbieraliśmy od dobrych dusz pieniądze, aby przeprowadzić tu remont. Sam w wakacje przeprowadziłem tutaj remont podłogi, ale na szczęście Pan zmiłował się nad nami i za dobre uczynki sprezentował nam możliwość zmiany.
Tak decyzję w sprawie modernizacji kościoła skomentował ksiądz Mariusz Rompel. Inwestycja powstaje w ramach europejskiego budżetu, lecz zanim zacznie się remont, mieszkańcy muszą poczekać na przetarg i ukończenie prac. Planowana data zakończenia modernizacji kościoła to dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Na szczęście mieszkańcy nie musieli długo czekać na zakończenie budowy nowej remizy Państwowej Straży Pożarnej w Sławnie. Inwestycja opiewająca na łączną sumę trzystu milionów złotych została zakończona i oddana do użytku służb. W środku pomieszczą się trzy wozy bojowe Straży Pożarnej oraz karetka. Sama remiza wyposażona jest w najnowsze technologie. Oprócz tego za budynkiem na placu znajduje się centrum szkoleniowe, gdzie strażacy mogą podwyższać swoje umiejętności, dzięki czemu będą jeszcze skuteczniejsi. Pierwszy alarm wybrzmiał drugiego stycznia o godzinie dwunastej, czyli godzinę po otwarciu. Mieszkańcy są szczęśliwi. Sama remiza przyczyni się do ratowania większej ilości osób w ciągu roku oraz szybszego zadysponowania jednostek w sytuacjach kryzysowych. Tak skomentował to obecny dyrektor jednostki Andrzej Kraska. I to wszystko w dzisiejszym Teleexpressie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny Teleexpres co trzy dni. Andrzej Micha, Teleexpres, godzina siedemnasta.